Jesteśmy z natury myśliwymi, jesteśmy też zbieraczami. Nasze ciało rozwinęło się, by chodzić, biegać, wspinać, skakać, schylać się.
Jednak świat poszedł do przodu i naszym środowiskiem stało się
biurko, samochód, kanapa. Siedzimy godzinami w tej samej pozycji i powtarzamy te same ruchy. Ruchy i pozycji, do których nie zostaliśmy zaprojektowani. Od komputera i telefonu
skraca się nasz przód, a osłabia tył, przez co nawet nie potrafimy usiąść prosto. Czujesz to, jak ciało samo się pochyla? Dlatego też uwaga, poprawna postawa już nie istnieje.
Nie ma pozycji, która trzymana zbyt długo nie przysporzyłaby problemów,
gdyż nasze ciało potrzebuje pełnego zakresu ruchu, którego tak naprawdę nie dostaje. W rezultacie po pewnym czasie ciało zaczyna nam wysyłać sygnały.
Ból, napięcie, zmęczenie. I co robimy? Ignorujemy to.
I tak zaczynają się pojawiać problemy w ciele i na twarzy.
Dlatego tak bardzo ważna jest aktywna obserwacja i celowe dostarczanie odpowiedniej ilości ruchu dziennie naszemu ciału.
Nie raz dziennie, a przez cały dzień. Zmieniaj pozycję, przeciągnij się, wstań i ruszaj się, jak tylko to możliwe. Szczególnie bądź czujny przed ekranem, bo prawda jest taka, że istnieje tylko jedna idealna pozycja. Ta w ciągłym ruchu. Wiem, że się nie chce, ale uwierz mi, że Twoje ciało to doceni. Tymczasem w przysiadach podziel się poziomem lenia w komentarzach. Ciao!